The, the other part still Phnom Penh. I stayed there for like more than two years. Good accessible temple to visit yourself.
Cześć, cześć, witam się z Wami z Angkor Watu, czyli z największego kompleksu świątynnego na świecie, wpisanego oczywiście na listę UNESCO. Te świątynie były budowane od około dziewiątego do dwunastego wieku, więc mają ponad tysiąc lat. Jest to też największy zabytek religijny na świecie, zajmujący powierzchnię około stu sześćdziesięciu dwóch hektarów. Jest to w sumie więcej niż niejedno miasto. Początkowo Angkor Wat było hinduistyczną świątynią poświęconą bogu Wisznu. Z czasem jednak stała się świątynią buddyjską, co jest rzadkością w świecie religii, ponieważ świątynie zazwyczaj pozostają poświęcone pierwotnemu bóstwu. <laughs> Co? Jest ciasno. Co trzeba zrobić? Trzeba tu wejść. <laughs> A tam nie zaglądamy? Jest małe i ciasne. Co trzeba zrobić?
Ale co tam?
O wow.
Ale super, co?
No. Zawsze, nie? Zawsze nagrywa. Jak jestem w najgorszym momencie, że się skrabia, albo się próbuje przewrócić, albo wygląda na spoconą. Zawsze wtedy nagrywa. Nigdy nie nagrywa, jak wyglądam doskonale. Ty się rozłożył na fotelu. <laughs> To jest jak pierwsze wrażenie.
Tak, można podróżować. Jest super. Niesamowite, że Khmerzy coś takiego zrobili. Jestem ciekaw, co będzie dalej.
Pierwszy pit stop zaliczony. W szczytowym okresie rozwoju ten kompleks świątynny był największym przedindustrialnym miastem na świecie. Prawdopodobnie był większy nawet od samego Londynu w czasie średniowiecza. Niektóre z świątyni w tym kompleksie, w tym sam Angkor Wat, mają układy astronomiczne, które są uważane za celowe. Na przykład podczas przesilenia letniego słońce wstaje bezpośrednio nad centralną wieżą Angkor Watu.
No i oczywiście sam Angkor Wat jest na tyle ważnym miejscem na mapie Kambodży, że jest on umieszczony nawet w fladze Kambodży. Jest takim symbolem Kambodży. Wszyscy kojarzą Kambodżę właśnie z Angkor Watem.
Mm.
Dostaliśmy dziesięć minut na oglądanie i potem idziemy na północne wyjście. Nie wiem, gdzie to jest, ale
Ale nie wiem.
<laughs> ja i tak już bym była zgubiona. O! Idę, idę. <laughs> Staram się nie zgubić.
Gdzieś tam jest już wyjście. Pokaż. <clears throat> Pokaż stopień w kształcie płomienia.
Tak, to jest stopień, który ma rzeźbienia, które mają symbolizować płomienie.
But the fact that this one should be one of the Angkor Wat inspired of the Hindi god that is building supposed to be built and dedicated for
Czwarta rano.
Super.
Jedziemy na wschód słońca.
Ekstra.
Wschód słońca nad Angkor Wat był naprawdę spektakularnym widowiskiem. Zresztą widzieliście na nagraniach, że jest to coś wspaniałego i naprawdę wartego wzięcia pod uwagę na swojej bucket list. Zresztą w środku, jak widzicie, te wszystkie rzeźbienia tak pięknie jeszcze zachowane. Niesamowite, jak tysiąc lat temu potrafili tutaj budować już świątynię naprawdę i w jak dobrym stanie to się wszystko zachowało. Zresztą naprawdę było to wtedy imperium, które było jednym z największych na świecie, więc zwyczajnie mieli wtedy na to pieniądze i zasoby ludzkie, żeby coś takiego zbudować. Ten kompleks świątyń i właściwie miast, które się przy tych świątyniach budowały, były tak zaawansowanym projektem, że, że zaprojektowane pod to były specjalnie systemy kanalizacji, które pozwalały na doprowadzanie wody przez cały rok, przez co przez cały rok można było hodować ryż, który był potrzebny do wyżywienia nie tylko ludzi, którzy budowali te świątynie, ale też słoni, bo budowle były też um, wykonywane przez pracę słoni, które wciągały te wielkie, które wciągały te wielkie kamienie um, do góry. No i dodatkowo też um, najważniejsze osobistości wjeżdżały na słoniach do tych świątyni właśnie na grzbiecie, więc trzeba było mieć jedzenie i dla słoni, i dla ludzi, którzy opiekowali się tymi świątyniami i je budowali. Pod świątyniami też często można spotkać ofiary min, które zbierają po prostu pieniądze na swoje leczenie czy życie, ale o nich za chwilę będzie nieco więcej. I tutaj jesteśmy już przed wejściem do świątyni Ta Prohm, w której nagrywana była Lara Croft z Angeliną Jolie. Co ciekawe, nasz um, przewodnik opowiedział nam dosyć smutną historię właśnie, um, zanim weszliśmy do tej świątyni. Opowiadał, że jako dziecko bardzo często właśnie bawił się w ruinach tych świątyni, zanim one były tak dostępne dla turystów, bo wcześniej te świątynie porastała dżungla, one właściwie były pochłonięte przez dżunglę. Podczas wojny amerykańsko-wietnamskiej cała Kambodża była w minach, to właściwie tylko terytoria tych świątyń były niezaminowanym terenem, więc dzieci mogły się swobodnie tam bawić, bo nie było żadnego ryzyka, że któreś z nich straci życie ze względu na wejście w minę. I właśnie ten przewodnik opowiadał, że całe dzieciństwo spędził w tych ruinach, bawiąc się ze swoimi przyjaciółmi, ale opowiedział też bardzo smutną historię o tym, jak właściwie wyglądało jego dzieciństwo w Kambodży, ponieważ, no jak wspominałam, Kambodża jest krajem czwartego świata, który jest bardzo biedny i ten przewodnik mówił o tym, że jako dziecko bardzo często jakieś organizacje, które zajmowały się pomocą właśnie w krajach czwartego świata, rzucały paczki z żywnością z helikopterów właśnie w Kambodży. Opowiadał, że jako dziecko wielokrotnie po prostu biegł po paczki z żywnością, które były zrzucane im z helikoptera, więc wyobraźcie sobie, z jakim głodem i biedą muszą się cały czas borykać ludzie w Kambodży. Pewnego razu, kiedy widział, że ta paczka została zrzucona z żywnością, biegł ze swoim najlepszym przyjacielem, właśnie miał dziesięć lat, biegli po tą paczkę, no i jego przyjaciel go wyprzedził, biegł po prostu jako pierwszy, no i niestety mm, trafił na minę, która pozbawiła go życia, więc wyobraźcie sobie, jaka trauma dla naszego przewodnika, który jako dziesięcioletnie dziecko widział, jak jego najlepszy przyjaciel umiera. W całym kraju nadal są miny i tutaj możecie zobaczyć, zaczynamy temat właśnie min w Kambodży. Byliśmy też w bardzo fajnym centrum Apopo, które szkoli takie gigantyczne szczurki afrykańskie. Naturalnie te szczurki żyją w norkach, mają bardzo, bardzo, bardzo wrażliwy węch. Te szczurki są szkolone do tego, aby wyczuwały T N T, czyli składnik min, i właśnie dzięki nim w dość precyzyjny sposób można rozminowywać właśnie tereny Kambodży. Tu możecie popatrzeć, jak taki szczurek pracuje właśnie na polu, żeby wyszukiwać tego T N T. Ale co ciekawe, te szczurki też są wykorzystywane w laboratoriach, gdzie są szkolone do wąchania próbek śliny pacjentów i sygnalizowania obecności bakterii gruźlicy. I ich zdolności w tej dziedzinie są naprawdę imponujące, szczególnie biorąc pod uwagę, że mogą przetwarzać próbki szybciej niż tradycyjne metody diagnostyczne. Dzięki takim szczurkom można w bardzo łatwy sposób wykryć, zdiagnozować gruźlicę i szczególnie jest to ważne w krajach afrykańskich, gdzie ta opieka medyczna jest na dość niskim poziomie. W tym centrum też były puszczone różne historie osób, które spotkały się z tymi szczurkami, odzyskały jakieś tereny wiejskie. <laughs> No i jeden z pracowników właśnie, który pracuje z tymi szczurkami, opowiadał, że kiedyś jadł szczury na obiad, ale od kiedy zaczął z tymi szczurkami pracować, to już nigdy więcej nie zjadł szczurka, więc to też pokazuje, jak duża jest bieda w kraju, jeśli no, jedzone są na obiad normalnie szczury, węże, pająki i to właśnie nie dlatego, że ktoś ma takie preferencje kulinarne, tylko właśnie przez to, że no, w Kambodży dużo osób nadal zmaga się z głodem.
W opisie tego filmu znajdziecie jeszcze link do Instagrama tego centrum Apopo, żebyście mogli sobie zobaczyć więcej materiałów z tymi szczurkami i poczytać może nieco więcej na temat historii tego miejsca. A ja powoli kończę tego drugiego vloga z Kambodży. Mimo tego, że Kambodża jest trudnym doświadczeniem i nie jest to łatwe miejsce, to oceniam ten wyjazd pozytywnie. Dobrze mi było w Kambodży, wiele się nauczyłam, spojrzałam na wiele rzeczy z innej perspektywy i na pewno będę chciała wrócić do tego miejsca. Także może kolejna zima będzie w Kambodży. Zobaczymy. W każdym razie dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!